Uwaga, uważność, bycie tu i teraz. To idealny sposób, gdy masz problem ze stresem. Gdy żyjesz w przeszłości, smucisz się lub złościsz. Gdy żyjesz w przyszłości, boisz się. Żyjąc tu i teraz możesz doświadczyć życia naprawdę. I możesz poczuć spokój. Dziś podpowiem Ci kilka sposobów, jak ćwiczyć umysł, aby ograniczyć stres. Pomaga w tym mindfulness, czyli trening uważności. Uważność na to, czego doświadczasz w danej chwili. Bez oceniania, wartościowania. Na początek postaraj się oddychać spokojnie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Spokojny oddech jest informacją dla mózgu, że nie ma żadnego zagrożenia, że może być w stanie relaksu. Bądź uważny na to, co czujesz i co myślisz. Zadawaj sobie pytania kontrolne. Czego teraz potrzebuję? Na co skierowana jest moja uwaga? Moje myśli? Dzięki temu zobaczysz, kiedy działasz na takim autopilocie i łatwiej ci będzie wracać do teraźniejszości. Wykorzystaj też do tego jakieś czynności. Bądź w tym miejscu, w którym jesteś. Rób to, co robisz w danej chwili. Korzystaj z nowych doświadczeń. Zjedz coś, czego nie jadłeś. Idź inną drogą. Dzięki temu zauważysz więcej. Doświadczysz więcej. Dzięki temu wyjdziesz z tego codziennego schematu, z tego autopilota. Możesz wtedy doświadczać świata, doświadczać siebie. Najczęściej robimy coś z automatu. Myślimy z automatu. Dbaj o to, aby twój umysł, twoje zmysły i twoje ciało były połączone w danym momencie, były w spójności. Trening mindfulness pomaga zmniejszyć napięcie psychofizyczne, pomaga w osiąganiu równowagi, uczy koncentracji. Głęboki kontakt ze sobą i światem daje spokój. Szczególnie jeżeli nadmiernie myślisz, analizujesz, często działasz automatycznie, stresujesz się i czujesz lęk. Więc kilka wdechów i wydechów.
Weź jakiś owoc, który masz pod ręką. Zobacz dokładnie, jak on wygląda. Przyjrzyj się mu. Poczuj jego zapach. Zobacz, jaką ma strukturę. Dotknij jej. Doświadcz jej. Otwórz go i zobacz, jaki ma smak. Jak zmienia się jego zapach. Czy jest coraz bardziej intensywny? Jakie uczucia w tobie budzi? Czy wydaje jakiś dźwięk, jak go dotykasz? Co się dzieje, jak go przegryzasz? Jest twardy czy miękki, chrupiący? Doświadczaj wszystkimi zmysłami, bo tu i teraz jest bezpiecznie. Świat daje nam ogromne możliwości, daje nam ogromne przyjemności, tylko trzeba nauczyć się z tego korzystać. Więc żyj realnie, a nie w swojej głowie.